Już po raz dziesiąty Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie zorganizował konkurs Ekoliderzy Województwa Małopolskiego. Sukces, który dzisiaj oklaskiwaliśmy, nie jest sukcesem Wojewódzkiego Funduszu. To jest sukces naszych beneficjentów.
Fantastyczni włodarze gmin, burmistrzowie. W ostatnim czasie to krok milowy zrobili nie tylko w oczyszczaniu ścieków, w ilości kilometrów kanalizacji, w gospodarce odpadami, w ochronie powietrza. Naprawdę są pod tym względem bardzo mobilni.
Przede wszystkim jak mamy co pokazać, to chwalmy się tym. A żeby się tym pochwalić, najprostszym sposobem jest przystąpienie do konkursu Ekolider Małopolski.
Jestem niezwykle zaskoczona i cieszę się bardzo, że po tylu różnych przedsięwzięciach, które robimy w ochronie środowiska, zostaliśmy ekoliderem.
To są sukcesy zespołu i w holdingu, i w wodociągu. Mam przyjemność kierować tymi zespołami, pochwalam te zespoły i się cieszę, że tak dobrze pracowały, że otrzymaliśmy nagrodę.
Żeby osiągnąć sukces, trzeba mieć przede wszystkim odwagę, ludzi do wykonania, którzy wierzą w to, co robią i trzeba to po prostu wszystko wydeptać, chodzić do ludzi, rozmawiać z ludźmi i być przekonanym, że to, co mamy zrobić, jest słuszne i jest do wykonania.
Już teraz wszystkich beneficjentów serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie Ekoliderzy dwa tysiące siedemnaście Województwa Małopolskiego.